Hejka, cześć, słuchajcie, jest październik, piękna jesień, jak widzicie. A my teraz przeniesiemy się trochę w czasie i przestrzeni, żeby tutaj rozwikłać pewną zagadkę, z którą walczyłem od, od czerwca praktycznie. O co chodzi? Słuchajcie, miałem problem z, jakby z D P F-em. Wywalało mi błąd. Tu wam podam oznaczenie, które wywalało z mojego skanera O O B D, który mam na, na stałe, na stałe, wiecie, tam wpięty. To był właśnie taki kod. A tutaj zobaczcie w tym momencie, e, jaki błąd wywala podczas tej procedury, jakby, <laughs> jak to się mówi, wypedałowania błędu. Oba te błędy, kody błędów wskazują na problem z wężykami lub czujnikiem różnicy ciśnień D P F-u. Ale po kolei. Także wracamy do czasu. Słuchajcie, to będzie końcówka czerwca, jak zacząłem walkę z tym. Także przenosimy się w czasie. Zobaczcie, jak po kolei te kroki następowały. Dobra, jesteśmy pod autem, pod moją Zafirką. Słuchajcie, i tutaj jest pierwszy podejrzany, który może powodować wywalanie właśnie tego błędu. Chodzi o ten przewodzik, tutaj widzicie, elastyczny. Już wam podświetlam, zobaczcie. Ten elastyczny przewód, który tutaj... O, zaraz znajdę dobre jakieś oświetlenie. Widzicie, który tam wychodzi od tej metalowej rurki, jest tam opaska metalowa. I ten elastyczny przewód idzie dalej tam w rurkę metalową. Ja sprawdziłem ten przewód. Przewód jest ok, nie ma żadnych pęknięć, ale te opaski są już takie sobie. Ja po prostu dodam po drugiej opasce obok tych. Ok, zobaczcie, wymieniłem te opaski. E, jednak jak widzicie, obie nowe. Ponieważ jak tamte podotykałem bardziej, pomacałem sobie je, to one mi się rozpadły, rozpadły w dłoniach, także rozgiąłem po prostu te, bardziej włożyłem na miejsce tamtych starych. E, dałem tak jakby te śruby od tej strony, żeby sobie móc jak najlepiej podejść, tak?
Także zobaczymy. Raczej tutaj nie było nieszczelności, to się działo w miarę sztywno, no ale już będzie wyeliminowany jakiś tam jeden podejrzany, nie? Także to mamy z głowy, idziemy pod maskę, jeszcze wam tylko pokażę te opaski oryginalne, aczkolwiek pewnie tamte dłużej wytrzymały niż te wytrzymają, no ale zobaczymy. Auta w górze, zaraz opuszczamy, zobaczcie, tak wyglądały te opaski. Jedna, ta część właśnie była widoczna od spodu, od góry już ona nie istniała, jak widzicie. Trzymała się na jakiejś tam rdzy, na tym, na starości się trzymała. Druga była w miarę kompletna jeszcze. Jak ją rozginałem, ona się pourywała. No ale też już tak sobie średnio, także zobaczymy. Raczej wątpię, żeby tutaj była nieszczelność, ale zobaczymy. Idziemy dalej. Szukamy dalej. Jesteśmy w drugim miejscu podejrzanym o taki wyskakiwanie takiego błędu. A dokładnie przy czujniku różnicy ciśnień. Zobaczcie, tutaj od niego to jest ten czujnik. O, to jest ten czujnik. I tam wychodzi też przewodzik, który wychodzi od tego czujnika w dół, elastyczny. Ja go tam, wiecie, wymacałem, on jest tutaj ok, to się wszystko dobrze trzyma. I dalej on przechodzi, ten elastyczny przewód, on przechodzi tam dalej, tutaj, za tą drugą jakby opaską, w taki z tworzywa, taki plastik twardy, nie wiem jak to nazwać. I następnie przechodzi pod spodem, pod filtrem tutaj paliwa. I gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam sobie leci. Gdzieś tam on idzie w dół i gdzieś leci do tyłu. Ile mogłem go tam jakby wymacać, to wygląda ok, że on nie jest nigdzie pęknięty, nie jest yy, przetarty czy coś innego. I raczej tutaj powinno być połączenie w porządku, ponieważ wiecie, tutaj raczej korozja go nie dopadnie. E, ani tam już wysoka temperatura, żeby pęknął. Jeśli już, to tutaj prędzej by właśnie pęknął, bo tu jest od silnika, bardziej się może nagrzew-, nagrzewać niż tam gdzieś już dalej. Dobra, pojeździmy chwilę, zobaczę, czy, czy to była która z tych dwóch przyczyn, czy będziemy musieli jeszcze szukać połączenia tego właśnie z tworzywa sztucznego, bo on prawdopodobnie przechodzi znowu gdzieś w metalowe. Być może na tym połączeniu jest jakiś problem. Zobaczymy.
No słuchajcie, i tutaj muszę powiedzieć, że to były prorocze słowa, więc w tym momencie was przystopuję. E, nie zmieniajcie tego, tego czujnika od razu. Tylko obejrzyjcie najpierw filmik, który będzie <laughs> za tydzień. Wiem, że to pogmatwane trochę, ale musiałem problem rozwiązać, żeby dopiero go wam pokazać. No nie będę tutaj e, jakby gdybać na wizji, tak? A gdyby się okazało, że e, jednak problemem nie jest to, co zobaczycie za tydzień i wymiana czujnika będzie potrzebna, no to miłego oglądania, będziecie to mieli właśnie za chwilę pokazane, jak to zrobić. No i moi drodzy, widzimy się półtora miesiąca później. Niespodziewanie albo spodziewanie nadeszła jesień. Tyle czasu minęło od tej, od tego uszczelnienia tych wężyków przy D P F-ie. Robiłem testy, zrobiłem około tysiąca kilometrów, byłem na wakacjach, tak wyszło. I błąd nadal wyskakuje, więc zabieramy się za wymianę tego czujnika. Czujnik, czujnik mam, budżetówka, jakiś taki, sto chyba około złotych, ale dobra, lećmy, przejdźmy do wymiany. Słuchajcie, ja już tu mam przygotowane większość, wszystko, więc tutaj nie będę wam gitary zawracał. Każdy, kto takie auto ma, yy, czy, czy właśnie z tym czujnikiem, to wie, jak się tam do niego dobrać mniej więcej. Nie? Z tej ściągamy uszczelkę, ja już tu mam poluzowane wszystko. Rzucam sobie ją gdzieś tu. E, ściągamy to. Ja sobie odchylę do góry, bo tu jest, należałoby się wypiąć wężyk, który u mnie już był nieszczelny. Może jeszcze wy macie takie problemy, że zobaczcie, to jest wężyk od, od spryskiwaczy i on już u mnie tutaj właśnie nie, nie trzymał, jest zaciśnięty opaską na stałe, dlatego staram się tego jakby w miarę możliwości nie, nie rozpinać, więc sobie wsunę tam do góry na wycieraczki, to będzie spokojnie sobie tam siedziało. O, chyba dojdę, dobra. E, wykręcamy tą dolną część, każdy tam <laughs> będzie wiedział, gdzie ma śruby. Tu jest bodajże cztery śruby, ja już tu mam wykręcone. Tu jeszcze jest taka wsuwka, ją wysuwamy do góry, wyjmujemy gdzieś na bok. Na pewno też będzie łatwiej, jak sobie zdejmiecie osłonę silnika. Wiadomo, dwie śruby. Ja już to mam poluzowane wszystko, tak jak powiedziałem. Wszystkie śruby, o, mam tutaj na magnesie. Te są od osłony. I teraz tak, idziemy dalej.
Przyświecę wam trochę. Czujnik jest, widzicie? Spróbuję jeszcze wam tutaj naświetlić bardziej. Jest tam, tam jest śrubka. Mam kiepskie światło, będzie wam niestety tak ono migać w kamerze. Oczywiście ja już, tak jak powiedziałem wcześniej, sobie to poluzowałem, więc tylko do wykręcenia jest. Więc wykręcę już do końca i to powyjmuję, wam powiem co i jak. Bo to z wyjęciem to miałem trochę problemu. To jest śrubka dziesiątka. Oby nie zgubić. I e, później, żeby wyjąć wtyczkę, to musicie, to jest trochę wkurzające, nie wiem czy będzie widać, będzie widać, widzicie? To niebieskie musicie jakby podważyć do góry. Zaraz wam to pokażę na luzie. Jak podważycie to niebieskie, jakby ono się wysunie pół centymetra do góry, wtedy wciskacie tamto jakby do środka i ją wysuwacie. A przewód, który jest tam od dołu, yy, po prostu kręcicie, za, trzymacie przewód, kręci, kręcicie czujnikiem. Dobra, wyciągam to. Może to jest banalne, ale ja się nawkurzałem przy tym, więc nie każdy musi. Nie? No dobra, chodź. Wychodzi. Widzicie, ja już to mam zluzowane wszystko, więc mi schodzi. Ten przewód, co był tu nasadzony, czyli ten tutaj, e, trzymałem jedną ręką za przewód, a drugą obracałem czujnikiem, no i ściągając go. I on tak szedł. A ta wtyczka, która siedziała tu na tym, już wam pokażę, o co chodzi, żebyście nie tracili nerwów, tak jak ja. Dobra, chodź tutaj. Zobaczcie. To niebieskie. Widzicie? Ono ma taki mały ruch. Musicie śrubokręcikiem to wypchnąć. Próbuję wam to pokazać. Kiepskie światło niestety. O, teraz będzie może widać. Zobaczcie, to niebieskie musicie, widzicie, wypchnąć. Ono musi troszkę odejść i wtedy, wtedy wciskacie Wciskacie ten języczek, to nazwijmy, i wysuwacie. No potem, a po włożeniu jakby odwrotnie, tak? Jak, jak nasuniecie na czujnik, tutaj zaskoczy zapadka, no to blokujemy tym niebieskim. Dobra, to tyle. Powinniście tutaj wiedzieć co i jak. Ciężko tam się trochę manewruje. Z tym wysunięciem z tamtego przewodu będzie kiepsko, ale dacie radę. Jak ja daję radę, to i wy dacie radę. A tak wyglądają te czujniki. To jest oryginał, to jest ten zamiennik. Wkładam go, pojeżdżę z, nie wiem, z miesiąc i zobaczymy, co się dzieje. Objawy były takie teraz, że w sumie być może się troszkę poprawiło, być może ten błąd wyskakiwał troszkę rzadziej niż, niż przedtem. No ale tak samo, mniej więcej co piąte jakby odpalenie silnika, to już błąd się pokazywał oczekujący. Jeszcze ze trzy odpalenia i wyskakiwał jakby już i na desce i cały czas się świecił ten czek, tak? Dobra, siedzi czujniczek, już mam skręcony. Pięknie tam widzicie, cyk, jest śrubeczka, wtyczka tu. No i lecimy dalej tutaj z zabudową. Dobra, mam to już wszystko, zobaczcie, poskręcane. Tutaj są te cztery śrubki, tam i tu. I słuchajcie, przed założeniem tego warto jest sobie tą szczelinę tutaj, o he, e, przelecieć śrubokrętem, bo tutaj się zbiera spływ, spływający cały syf z kurzem, się robi takie bagno. Zruszyć to sobie śrubokręcikiem, potem jakąś taką szczotą, załóżmy to, wymieść z tego, wydmuchać i wtedy wam to lepiej ten rancik wskoczy i będzie elegancko. Poskładane, moi drodzy, poskładane, czyli kasuję błąd, jeżdżę przez kolejny chociaż miesiąc, tam parę kilometrów trzeba zrobić, żeby to zweryfikować. No i tyle, no i widzimy się w sumie za chwilę. I jak zwykle, słuchajcie, zastała na, nasz, nasz, nasz nocka została, widzicie. Ale korzystając z okazji, że jest tak ciemno, to może zabiorę was na disco, słuchajcie, przeniesiemy się w czasie. Oczywiście lata dziewięćdziesiąte, Summer Hits. Puszczę wam coś zaraz klimatycznego, <laughs> oczywiście w tych latach, ale najpierw robimy nastrój.